Jak udostępniać testy w grupach? To bardzo proste i nie robimy tego w taki sposób, że każdy test przerzucamy do grupy, do, do wszystkich grup ileś tam razy. Możemy to zrobić właściwie za jednym zamachem. Żeby jakiś konkretny test udostępnić grupie, wchodzimy w testy. Pojawia nam się zbiór testów, które stworzyliśmy. Wybieramy test, który chcemy udostępnić. To będzie test z Witkacego. I tak wygląda ten test. O. I jeśli chcę udostępnić ten test w grupie, wybieram tutaj zakładkę kontekst. I pojawia mi się lista grup. Stworzyłem grupę pokazową. Wybieram coś takiego i zapisujemy test. Test będzie widoczny w grupa pokazowa. Potwierdzam. I teraz proszę zobaczmy, jak to się przedstawia. Jestem w moich grupach. Mamy grupę pokazową. I tutaj w zakładce testy kursy pojawia nam się test z Witkacego. Każdy użytkownik po kliknięciu w ten test będzie mógł go rozwiązać. To samo, dokładnie tak samo robimy z kursami. Mamy tutaj kursy. Wybieram jakiś mój kurs. O, rozkład normalny podstawy. Przechodzę do kursu. Tu są jego lekcje. I tu znowu mamy kontekst. I umieszczamy w grupie pokazowej. Właściwości kursu zostały zaktualizowane. Zapisujemy. I proszę bardzo, w grupie, w moich grupach mamy grupę pokazową i mamy tutaj już kurs rozkład normalny i każdy z użytkowników będzie mógł ten kurs przejść. O, tu go sobie obejrzmy na pełnym ekranie. I każdy z użytkowników będzie mógł zrobić test z Witkacego. Dziękuję bardzo.